Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку, прощавай. Шановні, ми продовжуємо нашу розмову щодо цієї прикрої події. Я нагадаю, що вчора у Варшаві синхронно з московським Бесієм українській журналістці Наталії Волосацькій, група проросійських громадян, у яких, до речі, в руках зафіксовані були і російська символіка, російські прапори, і георгіївські стрічки. І ось ці люди перешкоджали українській журналістці працювати загалом, з юридичної точки зору, як на мене, це називається перешкоджання професійній діяльності. На зв'язку з нами зараз Марек Сієрант, польський журналіст і політолог. Мареку вітаю. Вітаю добрий день. Слава Україні. Героям слава Мареку, На твою думку, що це було? Хто ці люди і по якому праву вони ну по суті атакували українську журналістку? Po pierwsze to marginale, to trzeba sobie powiedzieć. Tam ich było nie to tak naprawdę, ale koły, e, e, pacaniczna, która daje się na żonę, to no, jest słabo. To tak dzieją się i w swoich dobrych e, tradycjach oni też zrobili to możliwe, żeby zatrzymać e, relację e, Natalii Wołosadzkiej dla Sława TV, żeby pokazać te wydarzenia. Ale kim wony je nas sprawi? Tam ja tu będziemy rozbierać się, bo ci ci sami ludzie przechodzili. Głównie dla mnie nie kim wony je, a jakie narratywy wony prosują. Często z nich wice nie po polsku, ale często z nich chodziła po polsku, obecno. I to bardzo ważne. Z rosyjskimi na A znaczyć, trzeba było przynajmniej zadumaty się, czy to są no polacy. To po pierwsze, na moje, to jakaś fsb akcja. Po drugie, w ruchach u tych ludzi była, nie tylko, ty tu wstąpi do naszej rozmowy, tam była rosyjska symbolika, c była totalitarna symbolika komunistycznej drzawy, jaka w Polsce zabroniona na 13, 13 Konstytucji Rzeczypospolitej. propagowanie faszyzmu, nazizmu, komunizmu, stalinizmu, i symboliki totalitarnej powiązanej z tymi, z tymi systemami jest zaborone na zakonną. E, I to że poruszenie zakonu Rzeczypospolitej. Drugie przeszkadzania w robocie żołnierza. W Polsce e, określa się e, statia 44 e, Zakonu Propresu prawo prasowe, my w Polsce nazywamy w skroczonej wersji, jakie choworyć pro te, że kto przeszkadza dziennikarzowi w wykonywaniu jego pracy, może być nawet pozbawiony woli do dwóch roków. Ja już nie pro e, strafy. Toho, my toho w to tego, my tego w kadry nie zobaczyły, ale było tak ze świadczeń e, e, de jakich ludzi, co ci rosyjscy aktywisty takoż pobyły. E, i whały e, ludzi, którzy leżały tam, robili to happening z Euromaidanu e, Warszawa, byli w nich agresywni. I ja teraz trzeba zastanowić się nad tym, jak w następnym roku mamy je zrobić, te podjęcia, a ja bym powiedział, bardziej o Tak. E, czy trzeba po prostu tę e, ochronną kompanię, jaka Jaka będzie po prostu tych ludzi zachyszczać? Najważniejsze na zadziałało prawo. Muszę mamy wyborczą kampanię kampanii i policja a, nie wtrąca się w takie rzeczy. To nie chocze buty, e, ne chocze nie chocze nikt z policyjskich tak naprawdę buty oskarżony czy czy w to że win zrywaje wybory. Ja z jednej strony policjskich może zrozumieć, ale z drugiej strony one na swoich formach mają e, symboliku orła Białego, herb Polski, i one zobowiązane zachęszczać cześć część tej dżewy, jaką one mają na swojej formie. A tego mnie nie zabrakło, zabrakło mnie tej refleksji nad tym, co nie prosto jakieś tam, e, e, ja bym powiedział, Polityczna akcja jednej, politycznej siły cyrul, czy drugiej. Tu była zabroniona symbolika. Symbolika, do rzeczy, jak mordowała też w Katyniu, bo, bo tam popały też, pit rozstyryły policyjski. Ja myślę, że trzeba byłoby z tymi policyjskiem i to zadacza chyba ministra Wewnętrznych spraw, nie ja bym jego radnikiem, to nie moja zadacza, ale trzeba byłoby się zadowolnić. Czy nie prosto przez politologii różnych wyśpił, czy też majster klasy policyjskim, co tak naprawdę się, że ekstremizm cenuje polityczny ruch. Chociaż w mają na politycznego ruchu, co w demokracji. Demokracja kończy się w tym misji, kiedy ktoś nadaje sobie більше praw. To musi zabrać zabrany prawa w inszemu misji. A co w Żony demokracja, co w anarchia. I e, otóż mamy o pracę po jak to zrobić. Ja mam nadzieję, że ta sprawa nie się ja nie, nie znam jakie te ryszenia, e, kierownictwa, bo prehadu jest laward w polski mownik, jaki e, finansuje polską i e, jaki przedstawia je e, ukraińsku i polsku toczku zoru na odległej podii w świecie i prosuje integrację Ukrainy w Europie i w NATO. w tym czyste. C. C. nazywania w przemumu efilii przez tych e, podonkif, journalistku, e, e, banderiwkuju jest niedorecznym, To muszę, ona tak naprawdę, Ja bym powiedział, nawet de de jakich momentach polsk polską toczkę zoru jaka też nabliże do ukraińskiej ale jest pewny tam suty w różnicy niż, niż prosto jakiś totalitaryzm bo my się rozumiemy że do jaki tam na to nacjonalistyczne ruchy ukraińskie też nie były prodemokratyczni część z nich była część z nich nie było no i to nie Marko, do Z tego, mhm. co ja widziałem po tym wideo, Там були а, як символіка заборонена, комуністична символіка, символіка Радянського Союзу, заборонена в Польщі. Так були і діючі російські. Я бачив, як жіночка розгортала російський триколор, і ті люди, а, чоловіки, про яких ти зараз сказав, які нападали на українську журналістку, були. З георгіївськими стрічками в Україні їх називають з колорадською символікою. Це дає підстави думати, що справді це така проросійська публіка. Скажи, будь ласка, а яка реакція наших польських колег, наших друзів-медійників? Ну вони мали б мені здається виявити солідарність з українськими колегами. Weźcie, ja póki co Polski Zmi e, mówczać, chciać, to mi wydaje się, że po prostu ta informacja nie przebywając się do Polski Zmi. Ja nie znaję, czy ktoś jej nadawał zachali halibio do, do Polski Zmi. Тому waжко мені про це bo ja z terzu za e, prasowymi agencjami. No, taka i moja robota, tak, żeby śledzić za, za newsami, za za tym, co się. I ja nie pomitał pod kiszo. Ale spokojnie, bo już mamy weekend w wyborczu kampanii. Kwartetamy na wrocku i my jeszcze skandalnymi sytuacjami ostatnimi. I cena żal przykrywaje, a, nie zapominajmy, że też jej nowy pontyfik w katolicka derżawa, co też obsudzi. Ci się jakby raci wypychają. A, z jednej strony to dobre, bo wypychaj z medialnego prostoru z Pobiegobiesia i wszystko, co wokół niego dzieje się. Ale z drugiej strony żertwą stają właśnie takie ludy jak Natalia Wołosarska, która no, poterpiewa od nasilstwa postronnych ludzi, które przeszkadzają jej w pracy. I jeszcze ja nie widziałem takiej sensownej, sensownej pitrymki. Наталья Волосацький і редакції Слава ТВ в польському медійному просторі. Але я думаю, що воно буде я знаю позицію каналу Слава ТБ і позицію українського медіаруху. Це спільнота, яка об'єднує журналістів і медійні організації. Медіарух вже відреагував на цю подію, а вже є кілька заяв від інституту масової інформації. А про цей дуже прикрий інцидент повідомив детектор медіа, тобто в Україні є розголос і, ну, вкрай неприємної події. Скажи, будь ласка, так да, і юристи Слава Тебе працюють також зараз над цим епізодом, очевидно, формують свою юридичну позицію. А в принципі, як ти вважаєш, має бути проведено правоохоронними органами розслідування з тим, щоб встановити цих людей, які перешкоджали журналістській діяльності. Хто вони, чому вони, а і провести ну, якусь таку серйозну профілактику, щоб українські журналісти в Польській Республіці більше не стикалися з подібними проблемами? Передусім державного мовника. Ja przygaduję, że to nie sobie jakaś tam kompania kuści, zarejestrowana gdzieś tam gdzieś tam, a troszeczkę drżawny mównik. Eee, to, to mi e, zdaje się, że tutaj jest zakon pro policji. Policjistki zobowiązany nie tylko działać w moment, kiedy win baczyć ale zakon pro policji mówi w Polsce jasno. E, Profilaktyku też ma policyjski żywot. No, to zabra. Ale mnie nie dziękuję, to nie dziwi, to my widział ostatnio e, prorosyjskich, takich poddonków jak Braun, jeden z kandydatów na prezydenta Polski, jaki, e, jakich e, druzji skidają ukraińskie prapory albo paliać e, europejskie prapory albo jakich wchodziać do hospitala i, i inaczej to z chowory, no a, a ideologia była taka, że, że one po prostu gromadzkie przyzwyczajenia, zrobione gromadzkie jak my możemy nadawać praw oś takim podomkom, to zaraz będziemy w sytuacji, kiedy ci inni podonki też aktywizują I Ci podonki zawsze działają w takich momentach i w tych miejscach, w których jest słaba drżawa. I one bardzo dobrze rozpoznają, i, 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 jak jest słaba drżawiść i jak chce robić. Ale jest jeden plus tego wszystkiego, że wyjawiają się tak emocjonalne reakcja, jaka na moją domku też im wyszła z kontroli, pokazuje tylko jedno, że tam dobre się Że tam dobre się dzieje. Bo nic gieższego nie ma w jej specjalistów, kiedy wszystko tobie e, przeciekają przez palce i ty nie możesz tego kontrolować, a one nie mogli kontrolować swoich ludzi. I to pokazuje, że no, tam dobre. Tobto nie wszystko dobrze. To kadry już nie t i pieniędzy nie t. Oczywiście, ja mam nadzieję, że. Kierownictwo telekanału coś z tym zrobić, ja myślę, że tam idą po prostu konsultacji. konsultacje. To delikatna sprawa, bo to... E, mowa o tym, żeby... Nie doszło do, do jakiegoś takiego skandalu, jaki prosto prostu przesunąć ten projekt. Jaki taki jeszcze rozpoczął się, tak? To nie będzie służyć nikomu ale z drugiej strony też zaleszać po prostu tego nie można i ja uważam, że trzeba wstanowić tych ludzi, bliższo. e ta sprawa ma by być przekazana по po tym e, e żeby oni też rozumieli. E, ja skażucę w tym tekstem, haj ktoś po tym do, do mnie ma jakie pretensje albo nie ma. Ja ja sobie zachowam Koły Polsy atakują w dzień, w dzień. E, na Polsce przepuszczają 2000 hybrydnych różnych ataków, a tak jest na krytyczną infrastrukturę na pankisku system na elektroniczną, na elektryczną, na propagandę i w cymisie to bijat y, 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 y w taki sposób że y, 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 y realno zapisać się do partii zradników, albo piątej kolony. Я їх називаю Дякую тобі. Дякую тобі. І справді рішення, яким міг би постраждати проект, і люди, які стали ну, жертвами цієї атаки, по суті, справи це було б дуже дивно. Я сподіваюся, що і проект, і телеканал Слава Тебе і його українська редакція працюватимуть, і буде проведено відповідне розслідування правоохоронними органами. Польщі щодо цього інциденту це важливо з точки зору захисту свободи слова і партнерських стосунків, звісно. Дякую дуже. Шановні, Марек Сієра, з нами був на зв'язку. Польський журналіст і політолог. Мареку, вдячний тобі. Дякую на все добре. На все добре. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.